Kacper Kuszewski żali się na zarobki w M jak tylko 5 tysięcy za 2 dni zdjęciowe. Tyle lat Kacper Kuszewski grał w M jak miłość. Kacper Kuszewski zagrał w różnych produkcjach. Jednak do dziś jest najbardziej kojarzony z serialem M jak miłość. W telenoweli grał od samego początku, czyli od 2000 roku, aż przez 18 lat. Jego bohater, Marek Mostowiak, był jedną z tych postaci, bez której widzowie nie wyobrażali sobie dalszych losów. A jednak w pewnym momencie musieli się przyzwyczaić, że Kuszewskiego nie będzie już w tasiemcu. Wszystko przez to, że aktor w 2018 roku zdecydował się odejść z produkcji. Z serialu wycofywał się stopniowo. Scenarzyści zdecydowali, że wyślą Marka Mostowiaka na drugi koniec świata. A konkretnie do Australii. Wprawdzie ostatnio znów był widziany na planie M jak miłość. Jednak była to jedynie okazjonalna wizyta, z okazji nagrywania odcinka świątecznego. Tymczasem Kacper Kuszewski postanowił właśnie wyjawić, ile dostawał gaży za dzień zdjęciowy. Jego zdaniem nie była to wcale duża stawka. Ja pod koniec mojego bycia w M jak miłość miewałem na przykład 1 lub 2 dni zdjęciowych w miesiącu. Moja stawka to nie było 3000 złotych, to było trochę mniej. Czy to waszym zdaniem są zarobki na poziomie gwiazdy najbardziej? 5000 miesięcznie? I to jest brutto. Czyli odliczcie podatek, prowizję agencji. To są takie kwoty, wyżalił się w wywiadzie dla Wykolejeni Podcast. Chyba nie do końca zdawał sobie, że rozpęta tym małą burzę. Ludzie w mediach społecznościowych bowiem nieco oburzyli się, iż wielu Polaków chętnie chciałoby za 2 dni pracy dostawać 5000 złotych, nawet jeśli to kwota brutto. Kacper Kuszewski po odejściu z M jak miłość zaangażował się w inne projekty zawodowe. Mogliśmy go oglądać m.in. w programie Polsatu Twoja twarz brzmi znajomo, wcześniej występował także w Tańcu z Gwiazdami.